Cześć bliźniaczki. W czytankach marcowych. O! <clears throat> Musicie mi wybaczyć, bo niestety złapało mnie choróbsko w tamtym tygodniu. No i, no i są duże opóźnienia w czytaniach. Nie wiem, kiedy skończę, pewnie w połowie marca. O, nie no, tak źle nie będzie. Zobaczmy, co dla Was. Kochani, nie będą to typowe czytania, bo typowych czytanek macie naprawdę ogrom, mnóstwo i są przecudowni tarociści, którzy robią to fajnie. Ja się skupię jednak na takich y, tematach, które pozwolą Wam wyjść z pewnej ciemni, e, czyli tematy rozwojowe, duchowe, czasem może miłosne też. E, aczkolwiek jeżeli uzdrowicie siebie, to i, i miłość przyjdzie, i miłość się uzdrowi, i wszystko zacznie działać i nie będziecie w ogóle potrzebowali tak naprawdę wróżek i, i kart. Więc co? Więc zaczynamy. Mi, ym, ja na ten, na ten miesiąc, marzec, wybrałam temat transformacji. Co wymaga transformacji w Twoim życiu w marcu, drogi bliźniaku? Co wymaga transformacji w marcu u bliźniąt? I jaki jest powód, aby, aby to transformować? O proszę, proszę, proszę. Co Was blokuje przed tą transformacją? Mhm. Jakich korzyści nie dostrzegacie w tej transformacji? Jaki zrobić pierwszy krok? No ja tu widzę dla niektórych związkowe sprawy, kochani. Jak to wpłynie na wasze obecne życie, jeśli zrobicie tę zmianę? No, u byczka też wyszło to mniej więcej. Też taka. Jak wpłynie to na waszą dalszą, dalszą, dalszą przyszłość? I jaka jest rada od kart? O, i u byczka <laughs> też to było, no. No i właśnie, na spodzie mamy dwójeczkę emocji. To jakaś cierpliwość, trójka. Kochani, e, kochani, kochani, kochani. Teraz tak, od razu zaznaczam, że czytanie nie będzie dla wszystkich. Podejrzewam. Natomiast część z Was jest w jakimś związku, w którym być może Ktoś się na trzeciego e, wpartolił, e, albo są jakieś romanse, albo to po prostu coś trzeciego się tam bardzo mocno e, wciska. Może to być e, nadgorliwa mamusia, może to być praca, może to być wszystko. Także tak, ktoś może mieć w pracy gdzieś jakąś coś gdzieś. Także e, chcę was tylko przestrzec. Nie dla każdego jest ten przekaz i żebyście nie brali sobie tego do serducha, jeżeli to z wami nie rezonuje, to no to wyłączcie, tak? I teraz tak, część z was wie, w czym jest i część z was nie chce się z tego związku wymiksować. Nie chce zostawić tej osoby. <clears throat> Tutaj jest dziewiątka materii. To jest karta, która mówi właśnie o, często o singlowaniu. O, to jest karta singla. Kogoś, kto potrafi sam cieszyć się swoim życiem, tym, co osiągnął. Nie potrzebuje za bardzo, tam, wiecie, nikogo z zewnątrz do, e, a, do, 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 do uprzyjemniania życia. Jaki jest powód, aby, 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 aby ta transformacja zaistniała? No mamy diabła, no. No co mam wam powiedzieć? No jest tu albo bardzo duży pociąg fizyczny, jest tu jakieś uzależnienie od siebie, obsesja, może to być uzależnienie finansowe od kogoś i to może blokować was przed odejściem, tak? Lub, lub tą osobę, no, no, czytajcie to albo w odniesieniu do siebie, albo w odniesieniu do waszej osoby. Co ja bym mogła tu powiedzieć? No tak, żeby to jeszcze uogólnić bardziej, żeby to nie był jeden scenariusz, który, no wiadomo, że nie wszystkie bliźniaki są w takiej sytuacji. Mogę powiedzieć tylko tyle. Część z was być może musi się uwolnić z jakiejś pracy, z jakiegoś kontraktu, z jakiejś umowy, z jakiejś spółki i jakby pójść na swoje. Pójść za głosem własnego serducha i, i zainwestować w siebie, tak? I, no i tu, tu, no i tu jest właśnie to, że, że ta sytuacja, w której tkwicie, po prostu nie jest dla was korzystna, nie jest dla was sprzyjająca, bo ona was ogranicza, ona wam nie daje żadnych perspektyw, ona was tłamsi, tu może być też mobbing, tu, tu, no tu mogą być przeróżne rzeczy, no tak jak mówię, diabeł to są uzależnienia, to jest materializm, to jest potrzeba władzy, to jest obsesja, to jest duża seksualność, tu, tu, tu się dużo dzieje różnych <coughs> nieciekawych rzeczy. <coughs> Poczekajcie, napiję się łyczka kawki.
Więc, więc tak to wygląda. Tu się trzeba z tego uwolnić i, i tyle, tak? Co cię blokuje przed tą transformacją? Mamy trójkę, trójkę mieczy, no, no co mam powiedzieć? No trójeczka mieczy to jest energia, w której no my cierpimy, my e, jesteśmy rozczarowani, nasze zaufanie zostało zszargane. E, mam wrażenie, że wy się boicie, że zostaniecie z tym e, sami, że, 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 to was, e, że to was powali, że to was przygniecie, że wy sobie z tym nie poradzicie, że to będzie zbyt raniące dla was posunięcie. Natomiast e, to jest tylko w waszej głowie, chcę wam powiedzieć. To jest tylko w waszej głowie i nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I tkwić w, w jakimś układzie, który, który was ściska, tłamsi, który nie daje wam żadnej szansy na przyszłość, nie jest warta. To może was chwilę boleć, jasne, że tak, ale to minie. I macie szansę w przyszłości na coś wspaniałego, no. Więc zastanówcie się dobrze, czy, czy to jest sens. <clears throat> Bo ja, ja bym na waszym miejscu po prostu to pieprzyła i nie dawała sobie takich, takich atrakcji w życiu, bo szkoda waszego życia. Życie macie tylko jedno. Też byłam przed, stałam przed takimi dylematami, przed takimi tutaj różnymi rzeczami i no i co? No i jestem teraz sama z, z moją, z moją córą. Świetnie sobie dajemy radę. Też się obawiałam, też się bałam, a, a jest okej, jest naprawdę dobrze. Ja w końcu zaczęłam żyć i, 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 i to jest właśnie to, to jest tylko w głowie waszej, moi mili, więc jeżeli jesteście w jakimś toksycznym układzie, bardzo was proszę, wyjdźcie z tego. Jakiej e, szansy nie dostrzegacie w tej transformacji? No właśnie tego, zakończenia jakiegoś paskudnego cyklu, który was dobija, który was męczy, który psychicznie po prostu was wysysa, e, który e, daje takie poczucie, że, że wy nie możecie ani w lewo, ani w prawo i no nie da się tak, no kochani, nie da się tak na dłuższą metę. Do, doprowadza do depresji, do, do stanów lękowych, do, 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 do jakichś załamań nerwowych. Nie róbcie sobie tego. To jest tylko w waszej głowie. A wy możecie... O, tak. Wy możecie tak sobie żyć. Szeroko ramiona, uśmiech na twarzy, buzia do słońca i heja banana. I, i hulaj dusza piekła, piekła nie ma, no. Do, dosłownie. Pięknie mi się to udało tutaj powiedzieć. <clears throat> Mm, jaki zrobić pierwszy krok? <clears throat> Mamy asa materii. Przepraszam, że wam tutaj tak harczę do tego mikrofonu. No ale jeszcze jestem przeziębiona troszeczkę, więc no, więc tak, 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 <laughs> tak to wygląda. Eee, as materii. No kochani, albo możecie skorzystać z jakiejś okazji. Być może ktoś wyciąga do was pomocną dłoń, bo widzi, że się męczycie. Eee, być może możecie poszukać jakiejś, jakiegoś sposobu, jakiejś nowej pracy, nowego zajęcia, czegoś, co was oderwie, wyrwie z tej e, patowej sytuacji, bo nie wiem, czy chodzi tu o związek, mam wrażenie, że tak, aczkolwiek może tu chodzić też o, o każdą kwestię, gdzie wy czujecie się w jakiejś, w jakimś toksycznym uwikłaniu i że nie, jakby czujecie się w pułapce tego, tak? Że choćbyście chcieli, to nie możecie z tego wyjść. Więc tutaj trzeba poszukać jakiejś okazji. A z materii to, to są, no co to są przeprowadzki, to są, to, to jest materia, to są, to jest nowa praca, to, to jest nowe mieszkanie, to jest nowa możliwość jakaś, która pojawia się w materii, tak? Czysto w materii. Więc tu poszukajcie sposobu, czy pożyczyć na przykład jakieś pieniądze, może jakaś pożyczka, żeby się wyrwać z tego, żeby może coś ruszyć swojego. Wy będziecie wiedzieć, o co chodzi. Jak to wpłynie na wasze, na wasze obecne życie? No także odetniecie, że w końcu będziecie um, wiedzieć, co macie odciąć ze swojego życia, że będziecie stanowczy, że, że w końcu sobie przetłumaczycie e, logicznie, nie dopuszczając e, tych emocji tutaj, e, takich nie, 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 niemiłych, że, że czas pewne rzeczy zrobić, że czas pewne rzeczy zakończyć, że czas do pewnych rzeczy się przyznać, że czas pewnych, pewnych ludzi pożegnać i, i że czas odrodzić się na nowo, tak? Odrodzić się na nowo i, i dać sobie żyć pełną piersią, z uśmiechem na twarzy, bo jesteście w stanie sobie to dać, kochani. Jesteście w stanie właśnie tak pięknie sobie to życie poukładać. I mówię wam to ja, która wyszła z depresji, która jest samotną mamą, która sobie jakoś radzi. Radzi sobie świetnie, wręcz bym powiedziała. Da się.
Jak to wpłynie na waszą dalszą przyszłość? Eremita. No to może wpłynąć tak, że albo właśnie będziecie z singlami, ale szczęśliwymi singlami, takimi singlami, którzy w końcu postanowią odnaleźć w sobie jakąś mądrość, poszukać własnej drogi, własnej ścieżki życiowej, takiej misji życiowej, gdzie odnajdziecie to swoje światełko, gdzie zrozumiecie, dlaczego taka sytuacja wam się w życiu pojawiła, dlaczego w taką sytuację daliście się wmanewrować, jak siebie ustrzec przed kolejnymi takimi sytuacjami, takimi ludźmi toksycznymi, tak? I to wam da ogromną siłę. Pustelnik jest też nauczycielem niejednokrotnie, więc jeżeli już nabierzecie tego doświadczenia, to być może stwierdzicie, że chcecie się tym podzielić ze światem. Może napiszecie książkę, może zaczniecie tworzyć jakieś kursy, warsztaty dla osób, które przeszły um, lub przechodzą podobne sytuacje, tak? Może być to dla was niesamowita inspiracja na przyszłość, więc tak bym to widziała. Jaka jest rada? Nie bój się. Nie bój się, kochanie, i idź. Idź za sobą. Walcz o siebie i nie poddawaj się. I mimo, że się boisz, to idź. Mimo, że nie wiesz, co cię czeka, to idź. Szóstka mieczy nam mówi o właśnie o tym, że e, mimo tego, że często nie wiemy, co nas spotka i czego możemy się spodziewać, po drugiej stronie <clears throat> mostu, rzeki, często jest ta karta obrazowana, jak człowiek siedzi w łódce, czy kobieta siedzi w łódce i przeprawia się na drugi brzeg. <clears throat> Są to albo powroty do domu, albo wyjazdy z domu. To są, to są przeprowadzki, to są, to są duże zmiany w życiu. Często też może symbolizować właśnie przeprowadzkę gdzieś za wielką wodę. No i co? No i człowiek się wtedy boi, nie? No człowiek się wtedy boi, człowiek wtedy ma lęki w sobie, jak to się potoczy, jak to się ułoży, jak sobie dam radę. Poradzicie sobie, zaufajcie tylko, posłuchajcie swojego serca i postawcie na siebie, no. Postawcie na siebie. Już chyba dosyć, co? Dosyć już tej sytuacji. Ileż można? Naprawdę życie macie jedno. Nie szkoda wam? Możecie pięknie żyć. Możecie pięknie się realizować. Możecie codziennie się uśmiechać. Naprawdę. Tego, tego wam życzę. Zobaczmy jeszcze, jaki będzie przekaz, kochani, z... Dajcie mi znać w komentarzach, bardzo was proszę, bo to jest dla mnie naprawdę Ogromny, ogromny taki fajny gest z waszej strony, kiedy, kiedy ja za swój poświęcony czas dostaję te parę słów, parę zdań i, i widzę, że coś tam rezonuje, czy, czy nie rezonuje. Bo wiecie, no tak głupio się robi coś i nawet za bardzo nie, nie zna się efektów tego, <laughs> nie? Czy to się ludziom sprawdza, czy się nie sprawdza, jak to w ogóle wygląda w rzeczywistości. Dobra, jaki przekaz dla was od aniołów i przodków? Zobaczmy sobie. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, też mi napiszcie, bo długo walczyłam z tym mikrofonem. E, rozwiązanie e, chyba, chyba <clears throat> już znalazłam rozwiązanie. Najprostsze z najprostszych i mam nadzieję, że po prostu będzie to działać teraz. Przynajmniej dopóki nie zmienię telefonu. Dobra, skarbeczki moje. Co dla was? Co dla bliźniaczków na marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty? Jakie przesłanie? Złamana strzała. Przej-, a nie, przyjmij energię pokoju. Przyjmij energię pokoju. sto czterdzieści strona. <clears throat> Dobra, jeszcze sobie kaszniemy <laughs> przed czytaniem, bo jak mnie zaatakuje podczas, to będzie nieciekawie. Pozbądź się potrzeby bronienia się i przygotuj się, by ofiarować pokój. Jesteś bezpieczny. Tak jak karta strzały symbolizuje ochronę i zabezpieczenie, tak złamana strzała symbolizuje pokój. W indyjskich tradycjach złamana strzała oznaczała zaprzestanie walki pomiędzy plemionami i zawieranie przymierza. Ujrzenie jej podczas medytacji, wizji, we śnie lub w trakcie odczytu niesie ze sobą wiadomość. Nie musisz już walczyć. Nadszedł pokój. To potężny symbol harmonii, spokoju i wspólnoty. Jeśli znalazłeś się w sytuacji, w której czułeś, że musisz zapewnić sobie ochronę lub stanąć w obronie tego, co uważasz za słuszne, to wiedz, że dobiega ona końca. Każda e, karta złamanej strzały prowadzi cię, byś zrozumiał, że energie światła pojawiają się, aby wymazać całą ciemność. Możesz opuścić swoje tarcze i przestać się bronić. Znajdujesz się w sytuacji, która uszanuje ciebie i twoje potrzeby. Kłótnie dobiegają końca, a spory zostają rozwiązane. Przygotuj się, by wszystko wyjaśnić i zaoferować pokój, którym chciałbyś się cieszyć. Aby móc odważniej ruszyć przed siebie, ważne jest, byś pozbył się poglądu, zgodnie z którym z powodu tej sytuacji lub związanych z nią ludzi może cię spotkać krzywda, ponieważ w ten sposób działasz jedynie przeciwko sobie. Wiedz, że twoi anielscy przewodnicy i przodkowie stoją wokół ciebie, chroniąc cię i czule popychając naprzód. Że tak to wygląda? Mm.
Powiem wam tak, że albo nie, nie będę się rozgadywać zbyt mocno, natomiast e, fajnie jest tu no, w tej karcie opisane to właśnie, że kiedy my wdajemy się w konflikty, podsycamy ten konflikt, to to e, jakby do niczego nie prowadzi, tak, że kiedy w końcu opuszczamy gardę, opuszczamy broń i wybieramy siebie bez udowadniania racji, bez przekrzykiwania, bez kłótni, no to wtedy zaczyna się to wszystko uspokajać, tak? Nie wiem, jak jest u was, no energia tego czytania była dosyć ciężka, <coughs> muszę przyznać. Mam nadzieję, że znajdziecie najrozsądniejsze wyjście z tej sytuacji. Tak jak mówiłam, czy to chodzi o związki, czy sytuację zawodową, czy rodzinną, jakkolwiek. Jest potrzeba uwolnienia się z tego i jest potrzeba właśnie tego pokoju, żebyście nie byli w takiej konfliktowej energii. Zobaczmy, jakie znaki zodiaku będą wam sprzyjać w marcu, drogie bliźniaczki. Skorpion. No skorpion, no właśnie, skorpion jest, ma tą energię transformacji, tak, i zakańczania, i śmierci w ogóle. Śmierci oczywiście, no ja tak mówię w takim... Bubcia, czy ciebie coś tutaj opuściło? Śmierci w takim, takim bardziej duchowym aspekcie, tak, niematerialnym. Coś wymaga zakończenia. No, może wam taka osoba pomóc, być może. Lew i, i, i koziorożec. No co ty, co ty robisz, kurde, kocie, kocie, sio. Co, co broiku jeden, sio, sio, sio. No nie da dokończyć. Dobra, koziorożec i teraz e, cyferki. <laughs> Mnie rozbawił ten mój kocior. Ojciu. Jakie cyferki, jakie cyferki tutaj będą dla was istotne w marcu, kochani. A, czy, czy, czy. Szósteczka, dom, rodzina. No właśnie, dom, rodzina, czekajcie.
Relacje. Czwóreczka, stabilizacja, fundamenty. I znowu szósteczka, sześć, cztery, sześć. No ciekawe. Szósty dzień tygodnia, szósta rano, szósta po południu. I tak dalej, i tak dalej. No zwróćcie na to uwagę, moi mili. Dobrze, kończymy. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Tak jak mówię, proszę o łapcie w górę, o, o jakiś komentarz. Będzie mi bardzo, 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 bardzo miło. I co? I do usłyszenia. Buziaczki, pa.